Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przed nami następny odcinek z draftu i jak wiecie, po raz kolejny zrobimy sobie nieco inny draft i draft znów odświeżony, bo draft, który robiłem w poprzedniej Fifie, nazywa się on klubowy draft i na czym on polega, jak to wszystko wygląda, już wam wyjaśniam. Sposób wybierania tego draftu jest naprawdę bardzo prosty. Otóż z każdego klubu mogę wybrać tylko jednego zawodnika, więc jeśli wybiorę Cristiano Ronaldo, na przykład Toty, a na obronie pojawi mi się Marcelo Toty, to Marcelo już wybrać nie mogę, albo oczywiście mogę, ale nie mogę go użyć w moim podstawowym składzie. Także jeden klub i jeden zawodnik, tak to wygląda, dlatego nazywa się to klubowy draft. I jako ciekawostkę pokażę wam jeszcze skład mojego przeciwnika, na którego trafiłem robiąc inny draft, ale zaraz to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Jeszcze wam nie będę mówił, jaki ja draft robiłem, musiałem z tego meczu niestety wyjść, bo draft mi nie wyszedł, ale trafiłem na rywala, który miał 194 draft, Polak. Zobaczcie, jak to wyglądało, jego drafcik. Widzieliście też u mnie na Facebooku przedpremierowo, jeśli ktoś oczywiście śledzi. Także niesamowity naprawdę szacun, 194 Polak zrobił, nie mam pytań. W takim razie przejdźmy do wyboru mojego draftu, zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jeden klub, jeden zawodnik. W takim wypadku wybieram Arjena Robbena, oczywiście tutaj, oj, dali go na prawą obronę. Wybieram Robbena z Bayernu. Jeśli chodzi o napastnika, kogo by tu wybrać? S-Fine czy jednak Lukaku? Weźmy sobie Romka Lukaku, bo naprawdę dobrze mi się gra nim. Na prawej stronie może być Mane, zawodnik Liverpoolu, czyli tutaj coś w stronę Premier League, czyżby, tak? Mniej więcej. Tego Totsa myślę, że śmiało też możemy wybrać, bo naprawdę jest fajną kartą, jak coś to będzie zmiennikiem. Potrzebuję kogoś z ligi angielskiej, albo może być z ligi hiszpańskiej też. Kovacic, zawodnik Realu Madryt, no chyba że trafię później na Ronaldo, to oczywiście mamy tu jeszcze Jamesa, to wtedy właśnie Kovacic by siadł na ławkę rezerwowych. Zawodnik Manchesteru City, Liverpoolu i teraz Evertonu, także to póki co dobrze wygląda, ale no jak widać najbardziej idziemy w kierunku Premier League. I co my tutaj mamy? Mamy Gomeza, jest też Nainggolan, Matuidi. Weźmy sobie Gomeza z Barcelony, nie wiem, czy to był mądry wybór, chyba lepiej jakbym wybrał Nainggolana, tak mi się wydaje. I teraz tak, Kompanego nie mogę wybrać, Martineza mógłbym, albo Chielliniego, tylko że nie pasuje mi to tutaj w ogóle do Ligi Włoskiej. W takim razie ja sobie wybiorę Martineza, bo myślę, że ta lewa strona to może być Liga Hiszpańska, o ile mi się to uda wszystko połączyć tak, jakbym chciał. I mamy tutaj zawodnika Spurs, także to wszystko będzie ładnie się tutaj sklejało. Na prawej stronie niestety Walker już nie może być, ale na przykład taki Valencia mógłby się pojawić. No cóż, w takim razie wybieram sobie mojego bramkarza, którym będzie tutaj, niech będzie Julio Cesar. I na lewej stronie, jeśli teraz pojawi się Marcelo, o, jest Filipe Luis. Filipe Luis, zawodnik Atletico. I tutaj tak to wszystko się prezentuje póki co. Na razie no wygląda to tak średnio, bo muszę kilka rzeczy poprawić, ale nie ma co też narzekać. Zawodnik Chelsea, Willian, czy ja mam kogoś z Chelsea?
Nie mam, więc mogę go wybrać. Przede wszystkim potrzebuję prawego obrońcy, no i lewego skrzydłowego. Mamy tutaj Carrasco i mamy też Di Maria. Carrasco na pewno nie mogę wybrać, bo już tam jest zawodnik Atletico, więc wybieram w takim razie Di Marię, który raczej będzie na ławce rezerwowych. No i teraz zaczyna się. Jest Neymar i jest Gareth Bale. W takim wypadku wybieram Neymara i wiem, że Gomeza nie będę mógł użyć, także Gomez musisz powędrować na ławkę rezerwowych. I tutaj mogę wrzucić sobie Williana, którego przesunę w ten sposób. I na razie tak to wszystko się prezentuje. Czy jakiś klub się powtarza? No na razie nie, ale tutaj jak wypadnie Cristiano Ronaldo, to może być problem. Jest Leo Messi, no ale mam już Neymara, więc Messiego nie użyję. Jest natomiast Dembele, który jest znów zawodnikiem Tottenhamu, więc jego też nie będę mógł użyć. Jest Cuadrado, jest Manuel Neuer. Czy Neuer tutaj by mi się... Wiesz co, ja wezmę Neuera. Jak coś, to wybierzemy sobie tego Neuera. Zawsze jak mam mieć bramkarza bez zgrania, to wolę mieć gościa, który ma 92 overall niż 81. I kolejne karty. Mamy tutaj Sturridge'a, to jest zawodnik Liverpoolu. Jest Kagawa. Insigne. Insigne jako zmiennik myślę będzie naprawdę odpowiedni. I mamy tutaj następnych zawodników. Herrera z Manchesteru United. O, i to byłoby naprawdę dobre, bo wtedy Herrerę wrzucam sobie tutaj. I mamy już trochę sensowniejsze zgranie. Aczkolwiek nawet nie wiem, czy nie, to byłoby akurat bez sensu. W sumie na razie wychodzi na to, że ten Kovacic nie był takim złym wyborem. O matko! Co tu się porobiło? Cristiano Ronaldo 99. Jak to zrobić? Dobra, ja robię coś takiego w takim razie. W takim razie robimy coś takiego. Taki myk. Neymar powędruje tutaj, a tutaj wrzucę Cristiano Ronaldo i wtedy mamy zawodnika Realu Madryt. Oczywiście Kovacic powędruje w tym wypadku na ławkę rezerwowych. Gomeza też nie mogę użyć, ani Kovacicia. No ale Neymar i Ronaldo. No nie wybrałem Messiego dlatego, że na prawej stronie to już nie miałbym go gdzie tam wcisnąć. Mamy tutaj Bolasię, ale to jest zawodnik Evertonu, a i to był mój fail. Czyli Bolasię też nie będę mógł użyć, więc dajmy sobie go tutaj. Tak to wszystko się prezentuje. Kogo potrzebuję? Prawego obrońcy przede wszystkim. Jest Thiago, jest Gündogan, którego nie mogę użyć. Thiago również nie, bo tam będzie Robben. Czyli kto to może być? Niech to będzie Sow w takim razie. Patrzcie na to. Piqué, do tego Baines. Baines odpada, bo mam Lukaku. Piqué odpada, ponieważ mam Neymara, nawet jeszcze Gomeza na ławce. Alba też odpada, bo to również Barcelona, Umtiti również też. Więc muszę wybrać tego zawodnika i wrzucić go na prawą obronę. No na razie to była dziwna decyzja, no ale jedyna, którą mogłem podjąć. Dwie karty jeszcze do końca. Jest Real Madryt. Czy jest jakiś zawodnik, który mógłby grać na prawej obronie? No tak średnio bym powiedział na razie, chyba tamten tam pozostanie. Zobaczmy tutaj Silvery Białkowski, weźmy sobie, żeby to był polski akcent. I tak to wszystko na razie się prezentuje. Czy ja mogę tutaj zrobić jakieś sensowne zmiany jeszcze?
Może coś takiego? Nie, to raczej byłoby głupie. Dobra, 74 zgrania, ja sobie poukładam tylko ławkę rezerwowych i muszę pamiętać, kogo nie mogę używać, ale tu w sumie już sobie odłożyłem, czyli Bolasie, Kovacicia i Gomeza. Tak to się prezentuje, więc Di Maria czy Robben, oni oczywiście mogą tutaj wchodzić. No, kolejne ciekawe wybieranie draftu. Mam nadzieję, że wam się podoba taki sposób. Możecie sobie spróbować, co wam fajnego właśnie wyjdzie. Ja tymczasem sobie układam ławkę rezerwowych i lecimy z pierwszym meczem. Okej, zobaczmy, co on tam ma ciekawego. Draft 91 oceny i 96 zgrania. Mamy Isco, jest Gundogan, Ronaldo, Messi w wersji Team of the Season i Bierhoff bodajże, legenda na ataku. 4-3-2-1 formacja. No cóż, zobaczymy, jak mój skład się spisze. Ale piękne podanie. Lukaku zewnętrzną częścią stopy Kameni, jaka interwencja. O skubany, jak on to obronił. No nie, jeszcze w pręta Herrera uderza. Ale początek spotkania już mogłem prowadzić. Ale strzał! Powiem wam, że ten Kameni broni naprawdę świetnie. 15 minuta spotkania, uderzam na jego bramkę raz po raz. I nic, totalnie nic. W końcu jest bramka! Pięknie to zrobił Herrera, 1-0, 15 minuta spotkania. O to chodzi, tak trzeba strzelać. Nie wiem, jakim cudem ten Neymar to zrobił, że przeszedł między wszystkimi tymi zawodnikami, ale jest 2-0 w 28 minucie spotkania i naprawdę ładnie to wszystko wyszło, tylko w pewnym momencie gra się jakby przycięła i nagle Neymar już był dalej, także no troszkę fart po mojej stronie, ale 2-0, także nie ma co narzekać. Ajajaj, 2-1, Messi tam stał i czekał, po prostu dołożył tą nogę, ale to był błąd w kryciu właśnie moich obrońców, źle się nimi ustawiłem. I 1-2 czy 2-1, jak tam wolicie, bramka kontaktowa. Trzeba grać dalej, no i oczywiście strzelać. Troszkę tak w obronie mi się gra gorzej tym składem, ale w ataku nie jest źle. Szczególnie chyba najbardziej taki widoczny jest Neymar, z tego co tak zauważyłem po pierwszych 40 minutach. No nie, no Bierhoff i 2-2. Jeszcze dał pauzę, czyli jakieś zmiany będzie robił. W takim razie ja też zmiany muszę zrobić. I wydaje mi się, że w miejsce Lukaku wejdzie Robben. I ten Tots, o którym wam mówiłem, że on się może przydać. No zobaczymy, czy przyda się naprawdę, ale... Robben... A nie, co ja robię? Robbena nie mogę wpuścić przecież. Manuel Neuer jest na bramce, to ja nie mogę użyć Robbena. A widzicie, dobrze, że pomyślałem. W takim razie Di Maria? Tak, Di Maria może być, bo z PSG nikogo nie ma. A widzicie, uważny, uważny cały czas.
Nie, nie, Cristiano, nie rób tego! 3-2, prowadziłem 2-0 i przegrywam 3-2. 69. minuta spotkania. Cristiano Ronaldo, ale się w ogóle dziwnie tak obrócił, nie? Manuel Neuer niestety sobie nie poradził w tej sytuacji sam na sam i przegrywam jedną bramką. Tym razem ja, to jest Ronaldo Tots w ogóle. 69. minuta, dobra, weźmy sobie tutaj grę ofensywną. No tak być nie może. Dlaczego mój Ronaldo tak nie gra? Pewnie dlatego, że nie ma pełnego zgrania? Chyba nie ma, nie? No, no, Cristiano i to był mój Ronaldo, tak jest! Kalma! 3-3, nie, to jeszcze nie kalma, jeszcze nie, jeszcze aż mi... Patrzcie, Zordon wzywa. Czy ktoś mi wyjaśni, co teraz zrobił Neuer? <laughs> Co to za Superman był? No tak, o tobie mówię. Tylko żeby powtórkę zostawił. Superman w wykonaniu Neuera, patrzcie, jak tutaj poszedł. <laughs> Nie, dlaczego tak? No i niestety 4-3, koniec spotkania, pierwsza runda. Nie będzie drugiej, ale to, co się stało w końcówce, to, co zrobił tam Messi, przyjął sobie piłkę, Neuer zrobił Supermana, no wiem, że on nie miał zgrania, także no nie mam jakiejś specjalnej pretensji do niego, tylko po prostu szkoda, bo to było fajne spotkanie i zobaczmy na tą bramkę Messiego. Co tu się w ogóle stało? On podał górą, moi obrońcy nie zareagowali, próbowałem to wybić Luisem, ale potem pojawił się Superman Manuel Neuer, no i nie pykło. Muszę wam powiedzieć, że w tym roku mam takie odczucie, że naprawdę w drafcie dużą rolę odgrywa zgranie, bo zawsze jak mam tych zawodników bez zgrania, to gra mi się totalnie inaczej, o wiele, wiele gorzej, także myślę, że nie ma czegoś takiego jak w poprzednich FIFA, kiedy robiło się normalnie sobie drafty bez, właśnie w FIFA 16 oczywiście, drafty bez zgrania totalnie grało się nimi praktycznie normalnie, bo ci zawodnicy jakoś tam gorzej się nie zachowywali na boisku, a tutaj jak się nie ma zgrania, to bywa różnie. No ale cóż, lubię robić właśnie sobie takie wyzwania, lubię budować składy inaczej, bo ile można budować zwykły skład z Ligi Hiszpańskiej albo z Premier League, no nie? Także mam nadzieję, że wam się podobają takie odcinki, no i mam nadzieję, że następnym razem pójdzie lepiej. Także paczki otworzone, nic nie wypadło. Co ciekawe, przed chwilą otwierałem sobie paczki, jak robiłem inne drafty i tam trafiłem w zwykłej paczce srebrnej, srebrnego Totsa, także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie pod spodem subskrybuj, dziękuję wam za to bardzo serdecznie. No i widzimy się kolejnym razem, miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, a i piszcie pod spodem, jakie drafty chcielibyście zobaczyć jeszcze inne. Być może coś niebieskiego, pomyślimy, także na razie i piona.